Piotrek, <laughs> jakie wrażenia dzisiaj po tym występie i ogólnie po tej skoczni?
Nie wiem, Tadziu, nie wiem. <laughs> Nie no, ogólnie e, spodziewałem się trochę, nie wiem, czy skoków lepszych, czy, czy lepszego może też występu, ale no, ogólnie jak na Hinzenbach to chyba i tak mój najlepszy, najlepszy tutaj start, także nie ma co narzekać, e, tylko po prostu walczyć dalej. E, za tydzień mamy kolejne zawody już tam na takiej trochę większej skoczni. E, no i trzeba walczyć dalej.
Czy jakoś warunki tutaj winisz, bo w pierwszej serii tak mocno wiało momentami.
Znaczy, myślę, że nie, no warunki, warunki warunkami to zazwyczaj tak, jak słońce wyjdzie, to tak jest czasem z przodu, czasem z tyłu, ale to raczej nie wiem, no co, co, co było problemem. Myślę, że te skoki takie trochę nie do końca, nie do końca były takie fajne, jakby mogły być, ale no nie wiem, nie wiem, Tadziu, nie wiem. <laughs>
A z któregoś z tych dzisiejszych skoków byłeś zadowolony, czy z żadnego?
Z tego pierwszego. Ten pierwszy mi się taki dość, dosyć fajny wydawał w tej pierwszej serii. Drugi nie wiem, no tak szczerze, tak czułem, tak po prostu spadał, narty, narty w dół i, i w ogóle nie było, nie było powietrza ani żadnej przyjemności e, <clears throat> zlecenia. A pierwszy był taki, mi się wydaje, tu najlepszy, najlepszy na tej skoczni. Chociaż metry i tak były te same, także, <laughs> także to dużej, dużej różnicy nie było, ale lepiej się po prostu w nim czułem, także dziś ten, dziś ten pierwszy, myślę, taki, no, lepszy. <laughs>
Już za kilka dni mamy Klingenthal. Jakie masz wspomnienia z tamtą skocznią? Lubisz tam skakać?
Ojej, tamto, tamto lubię. Nawet jak tam się gorzej skacze, to tam i tak jest przyjemność, bo jeszcze, jeszcze jak się coś zmaści, to można, można jeszcze coś e, ulecieć w powietrzu. E, a nawet te gorsze skoki, to e, tam jest po prostu no, przyjemniej, można <laughs> powiedzieć przyjemniej. E, ale zobaczymy, no, jak, jak będzie forma. Forma, myślę, jest ok, także trzeba po prostu tam wziąć i powalczyć, skakać normalnie tak się umie. No i polatać trochę, bo tu to tak kiepskawo z tym było.
No to dzięki, Piotrek, miłego powrotu do domu.
No, dzięki.